Spójrzcie na to. Spójrzcie, kochani, jaki wysyp. Tu. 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 I chodźcie ze mną. Spójrzcie. O. To było tutaj jakieś zwierzę. Spójrzcie. Tu. Tam. Tutaj dwa. Tu. Widzicie? Tutaj. Tam jeszcze jeden. O cholera. Tam jeszcze jeden widzę. Tutaj jeszcze jeden. Tam jeszcze widzę. Ale tutaj... I to wszystko... To... Nic, pozbieramy to wszystko na jedną kubkę. Układamy tu. O, następne, jakie malutkie. Nie zauważyłem ich. A tego musiałem kopnąć ja. Tak. Tak. Spójrzcie. Co tu się dzieje? Spójrzcie. Przepraszam za katar, ale... A, ten jest popsuty. Tego wykręcimy. Ten przewrócony sam. Tutaj był jeszcze jakiś. Spójrzcie, wszystko w jednym miejscu. Weźmiemy tego. Wiem, że tutaj jeszcze były, ale wrócimy po tamte. Tutaj mamy dwa. Spójrzcie. Tutaj następny. O, tutaj rośnie. Zaniesiemy do kubka. Spójrzcie. Idziemy po następne tamte.
Tu. Jak dziwnie on właśnie. Tu. Oj, tego tu wyrwałem. Pod korzeniem był. Tu. Tutaj. Nic, zabieramy to tu. Zaraz się włączę. Chciałem baterię wymienić. Dobra. Zbieramy dalej. Tutaj łepek, ale zdrowiutki. Tutaj jest popsuty. I to wszystko w jednym miejscu. Tutaj zobaczymy, czy nic nie ma. Ale piękny wysyp. Tutaj zobaczymy. Nie widzę. Nic, wracamy i wam pokażę całą kolekcję w jednym miejscu. Bo już tutaj nic nie widzę. Spójrzcie, moi drodzy. Wszystko w jednym miejscu. Spójrzcie. Jaki piękny. Wszystko w jednym miejscu. Zobaczcie. Jest następny. Widzicie? Ale chyba żarty jest. Więc ja go to będę musiał obciąć, bo... O! E. Ładny.
Proszę bardzo. I do koszyka. Grzybnie trzeba zakryć i jedziemy dalej. Mamy tutaj znowu ładny grubasek. Tutaj był, ale jakieś zwierzę musiało pochłonąć. I tutaj chyba mam jeszcze jednego, ale nie jestem pewien. Tak, jest, ale przewrócony. To na pewno zwierzę. Nic, wezmę tylko łepek. Łepek jest zdrowiusieńki. Nic, widzimy się przy następnym. Nic, pakujemy do koszyka. Już bardzo nie ma miejsca, a jestem raptem może godzinę. Już jeden koszyk wypakowałem do bagażnika, bo znowu wziąłem tylko jeden koszyk. No co to jest? Nie. Ale piękne. Ale piękne. Coś niesamowitego. Oj, nie. Raz, dwa, trzy. A nie wiem, nie liczyłem, ale z dwanaście sztuk w jednym miejscu. I to same kolosy. Pięknie. Dobrze, widzimy się dalej. I to nie koniec. Następne. pięć metrów od... Oj. Od tamtych, nie zauważyłem go. Nic, leci do koszyka. Widzimy się przy następnym. Patrzcie, mamy następne. Przejdę dookoła. Ale już ciężki ten koszyk. Tutaj musiał być, tutaj musiał stać ładny. O, zobaczcie. Jaki grubasek. Tutaj musiał stać ładny, duży. Tam następny. A my tutaj mamy następny. Tego wyrywamy. I tutaj następny. Raz, dwa, trzy sztuki. Ała, ała, ała. Ładne. Tutaj nic nie widzę. Nie. Nic, lecą do koszyczka.
Nic, widzimy się przy następnych. Spójrzcie, już jest pełny koszyk, aż się wysypuje. Nie mam jak tego układać. Zobaczcie. Następne mamy, moi drodzy. Spójrzcie. To maślaczki. Spójrzcie. Ładne. Żona lubi maślaki. To może dzisiaj nie będę spał w garażu. Nic, widzimy się przy następnych.